Pojemnik niebieski jest to pojemnik przeznaczony na makulaturę, na papier. Pojemnik żółty, do którego wrzucamy tworzywa sztuczne, metale, a także opakowania wielomateriałowe. Do zielonego wrzucamy szkło, do brązowego bioodpady, do czarnego wyrzucamy odpady zmieszane. Jeżeli chodzi o pojemnik niebieski, to wrzucamy do niego papier. Papier czysty, niezabrudzony, niezatłuszczony. Na przykład wrzucimy tutaj wytłoczankę po jajkach, rolki po papierze toaletowym i ręcznikach papierowych, gazety, zeszyty, torbę papierową. Możemy wyrzucić książkę, aczkolwiek zawsze warto ją wykorzystać, komuś przekazać. Do żółtego pojemnika z kolei wyrzucamy tworzywa sztuczne, metale oraz opakowania wielomateriałowe, czyli trafi tam butelka plastikowa, ważne, żeby ją zawsze odkręcić yy, i zgnieść. Butelka po wodzie czy też po soku, ale także butelka po oleju, opakowania plastikowe po jedzeniu. Wrzucimy tutaj opakowanie z tworzywa sztucznego po jogurcie, ale także opakowanie po kosmetykach. Co bardzo ważne, do pojemnika żółtego wyrzucimy również karton po mleku i soku. Jest to opakowanie wielomateriałowe, składa się z tworzywa sztucznego, z papieru, a także folii. Ale ze względu na to, że zawartość może się wylać z tego pojemnika, umieszczamy te opakowania w pojemniku w kolorze żółtym na opakowania wielomateriałowe. Tu też wyrzucamy wszelkie opakowania metalowe, czyli puszki po konserwach, jakieś puszki aluminiowe do żółtego pojemnika, także one powinny trafić. Zielony pojemnik to pojemnik przeznaczony na szkło, ale jest to szkło opakowaniowe, czyli do zielonego pojemnika wrzucamy opakowanie po kosmetykach, słoik, czy też butelkę szklaną. Natomiast nie możemy tutaj wrzucić wszystkiego, co jest wykonane ze szkła, czyli nie wrzucimy tutaj na przykład doniczki, filiżanki, szklanki, talerzyka, czy też lustra, ponieważ nie jest to opakowanie. Pojemnik brązowy z kolei to pojemnik przeznaczony na bioodpady. Tutaj wrzucamy odpady roślinne, resztki jedzenia, skoszoną trawę, liście, skorupki od jajek, czy też fusy po kawie i herbacie. Ważne jest to, żeby nie wyrzucać do pojemnika na bioodpady resztek mięsa, resztek jakichś kości, ości, czy też to, co się nie nadaje do wytworzenia kompostu.